Marzenia zawsze są, ale głównie jest to, żeby zacząć jednak chodzić.
Artur cierpi na czterokończynowe porażenie mózgowe o charakterze spastycznym. W jego przypadku chorobę wykryto bardzo późno, bo dopiero po pierwszym roku życia. Od 28 lat Artur walczy z chorobą. Jest po 11 operacjach rekonstrukcji stawów kolanowych i po zabiegu usunięcia zaćmy. Najważniejszym elementem jest jednak stała rehabilitacja i ćwiczenia, które pozwalają zachować sprawność i ograniczać negatywne skutki choroby.
Osiągnęliśmy dość sporo, natomiast pracujemy przede wszystkim nad funkcją chodu, bo o tym Artur marzy i to jest cel nasz nadrzędny.
Artur wymaga stałej i kompleksowej rehabilitacji, która jest kosztowna. Dopóki był dzieckiem, zabiegi i rehabilitacja była refundowana przez NFZ. Od kiedy jest pełnoletni, musi liczyć sam na siebie, swoją rodzinę i życzliwych ludzi. Każdy z Was może pomóc Arturowi w jego codziennej walce z chorobą, wpłacając dowolne kwoty na konto Fundacji Dogonić Marzenia. Pomóż Arturowi spełnić jego marzenia.